Chcesz głośno i wyraźnie mówić sam. Zrobimy tak?
Franek, która z zabaw ci się najbardziej podobała?
Cześć, Tomek Lewandowski. Jesteśmy dzisiaj na naszej hali kaskaderskiej. Zaprosiliśmy nasze dzieciaki wraz z ich przyjaciółmi, aby wpadli do nas, zobaczyli, jak się szykujemy do pracy, podskakali po materacach, na trampolinie, polatali w uprzężach.
No, skakałem ogólnie na trampolinie, na tej właśnie tam, gdzie dzieci skaczą. Przyszedł jeden kolega mojego taty i powiedział, że zagramy w taką grę, że najpierw on robi jakiś trik i potem ja muszę dołożyć, muszę zrobić to samo co on i dołożyć i potem tak dalej.
Jest imprezka. No i tata nas tu przywiózł. Oczywiście jak po szkole, jak przyjechaliśmy do domu, to rodzice powiedzieli, że niespodzianka. Zakładałam uprząż. Trzeba było przypiąć karabinkami mnie do sprzętu, dzięki któremu latałam. I trzeba było wejść na drabinie na dach. I pan mówił 3, 2, 1.
Tu na przykład mamy trening skoków do gąbek. Mega miękko, mega komfortowo, nawet jak dzieciaki popełnią błąd, no to nic się nie stanie, zupełnie bezpieczne. Ogromną popularnością cieszą się nasze uprzęże kaskaderskie. Tam właśnie wchodzi na drabinę bodajże 2- albo 3-latek. Kamek! A małolat ile ma lat? Ile ma lat? 2! Dwulatek, o zobaczcie. Dwulatek będzie skakał już któryś raz. Cieszy się, że lata.